Jesteśmy Ola
i Wojtek i będziemy Wam pokazywać ośrodki narciarskie zimą z punktu widzenia dzieci.
Cześć! Witamy z ośrodka narciarskiego Ski Civetta,
który leży w prowincji Belluno w regionie Veneto. Jest największym ośrodkiem narciarskim w tym regionie. My startowaliśmy z miejscowości Alleghe, ale można startować również z trzech innych miejscowości, które nazywają się Selva di Cadore, Zoldo oraz Palafavera. W ośrodku Civetta mamy 72 km tras, z czego
28 km tras niebieskich, 36 km tras czerwonych i 8 km tras czarnych.
Całość obsługują 24 wyciągi, z czego
3 gondole, 10 kanap oraz 10 orczyków.
I jedna taśma. Zaczęliśmy dzisiaj jazdę o 8:30 razem z pierwszą gondolą i warunki są tu rewelacyjne. Napadało świeżego śniegu i jeździ się po miękkim puchu.
Dzięki temu, że jeździmy wcześniej, stawiamy pierwsze ślady na nartach. W nocy tak napadało, że jest Bardzo duży puch! A tak wygląda nieprzygotowany stok, których jest tu 8 kilometrów.
Dojechaliśmy do pierwszej z trzech pozostałych miejscowości, czyli Selva di Cadore, a dokładniej Pescul.
Prawie wszystkie trasy i wyciągi są dzisiaj otwarte. Teraz pojedziemy jedną z najbardziej malowniczych tras w tym ośrodku, czerwoną 21 Salerę.
Ma ona w maksymalnym punkcie 44% nachylenia, ma przewyższenie 667 metrów oraz długość 3 km i 665 metrów. Jedziemy! Polecamy Wam Orczy Klastik, bo jest długi, stromy i ma zakręty.
Dojechaliśmy do Zoldo, a tak naprawdę Soldo.
Stąd wjedziemy białą gondolą w kształcie jajka na górę. Bardzo fajny ten slalom przy trasie numer 39. Ja miałem czas 34 i 56.
A ja miałam 25 i 6.
Co?
A 35 i 6. Przy górnej stacji Zoldo jest bardzo fajny obszar dla dzieci. Jest tu plac zabaw, orczyk i szeroki stok dla dzieci i początkujących.
A czerwoną trasą numer 44 zjeżdża się do najdalej oddalonego punktu od Alegy w tym ośrodku.
Czyli do wyciągu numer 35 Valgranda.
Ten ośrodek słynie z dużych opadów śniegu, które wynoszą około 600 cm śniegu rocznie. Dodatkowo mamy tu aż 285 armatek, które mogą wyprodukować aż 1 milion metrów sześciennych sztucznego śniegu, który pokryje aż 98% stoku.
Po nartach na stoki wyjeżdża 14 ratraków. Każdy z nich przygotowuje około 5 km tras. Przy niebieskiej trasie numer 43 jest taki mały border cross. Poskaczemy sobie.
40, 38.
41,74 km na godzinę. Ten ośrodek leży na wysokości od 1000 do 2100 metrów nad poziomem morza. Otaczają go dwa imponujące malownicze szczyty. Jeden nazywa się Monte Civetta i ma 3218 metrów, a drugi Monte Pelmo i ma 3168.
A tutaj piękny, szeroki stok. Dojechaliśmy do ostatniej wioski otaczającej Civetta,
czyli Palafavera! Przy pośredniej stacji gondoli z Alleghe na Piani de Pezze jest Ali Farm,
czyli specjalny teren dla dzieci. Jest tu plac zabaw, ścianka wspinaczkowa, tyrolka, taśma oraz łagodny stok.
Pobyt na godzinę z rodzicem kosztuje 5 euro, a ze specjalną opieką 14. Ski Civetta jest jednym z 12 ośrodków narciarskich, w których obowiązuje karnet Dolomiti Superski. Natomiast jeżeli jeździcie tylko w tym ośrodku, to warto kupić karnet tylko na ten region i wtedy zaoszczędzicie kilkanaście euro dziennie.
Razem z Wojtkiem stworzyliśmy Śniegopark. Chcemy was oprowadzić. Jeżeli w tym śniegoparku są malutkie dzieci, to one i tak znajdą zjeżdżalnię dla siebie. Zobaczcie, jaka fajna. Maluteńka, słodka. Malutka dla was. A teraz chodźcie na większe, bo każdy znajdzie tu zjeżdżalnię dla swojego rozmiaru. Tutaj jest drabinka i to jest taka zjeżdżalnia dla takich osób, które są odrobinę starsze od Bobaski. Zaprezentuję wam to Wojtek. Chodźcie dalej! Tutaj jest kolejna zjeżdżalnia. Ją stworzyliśmy jako drugą. Ona jest jakby... Stworzyliśmy ją bardzo długo, ale wreszcie się udała. Jest odrobinę wolna, ale myślę, że jest dobra. To jest dla takich odrobinę, odrobinę starszych osób. Zaczynaj, Wojtek. A nasza trzecia zjeżdżalnia jest jeszcze w remoncie, dlatego nie możemy wam ją pokazać, ale już niedługo będzie gotowa.
A teraz ostatnie zjazdy.
A teraz zobaczcie na mnie, jak ja się ślizgam.
Jeżeli wy też lubicie robić zjeżdżanie w śniegu, koniecznie zostawcie łapkę w górę.
Łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz filmik.
Jesteśmy teraz w Col de Baldi, czyli centralnym punkcie ośrodka, z którego można zjeżdżać trasami, które prowadzą we wszystkie strony. My zjedziemy jedynką, która jest częścią Grand Cuity, która jest najdłuższą trasą w tym ośrodku. Ma 7 km, a jej średnie nachylenie to 40%. Ski Civetta jest również częścią Grande Guerry, czyli pętli narciarskiej, której nazwa wywodzi się od I wojny światowej. Grande Guerra przebiega również przez inne ośrodki narciarskie, takie jak Alta Badia czy Arabba.
Jeżeli chcecie zjechać na dół do Alegy, to po jedynce musicie wybrać dwójkę lub trójkę.
Ale są to trasy oznaczone tylko dla ekspertów.
Okazało się, że czerwona trójka jest zamknięta. Została nam tylko dwójka.
Ta czerwona dwójka nie jest wcale trudna. I my uważamy, że jest oznaczona dla ekspertów tylko dlatego, że o 16 warunki są tu słabe. Mokry śnieg i muldy.
A za nami piękne jeziorko.
Dojechaliśmy do Alleghe. Co ciekawe, stąd jest tylko 13 km do Malga Ciapela, czyli dolnej stacji wyciągu na słynną Marmoladę oraz wstępu do ośrodka narciarskiego Arabba Marmolada, czyli również Sella Rondy. Jesteśmy w tym ośrodku już trzeci raz, ale wcześniej jeszcze nie nagrywaliśmy.
Polecamy ten ośrodek dla rodzin z dziećmi, ponieważ są tu szerokie, łagodne stoki, są tu piękne widoki i zazwyczaj jest dobra pogoda.
To, co można by było w tym ośrodku poprawić, to oznaczenia tras i jakość niektórych wyciągów.